Odcinku na moim kanale serii, oczywiście Polska Wieś, jest ze mną Janina
Witam serdecznie.
i Michała niestety widzowie nie ma, niestety Michał wyjechał za granicę, niestety już z nami nie będzie na tej serii.
Walić go! Chama!
Szkoda, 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 ale po prostu niestety tak się wydarzyło, że musiał pojechać zarobić pieniądze, bo nie mamy kasy oczywiście na... Kurde, miałem się lepiej schować, kamera już ujęła.
O kurde, kurde, czekaj, to zrób cięcie, ja się schowam, czekaj, Karol.
Ja pierd... teraz to już nie wyjdzie.
Yy, yy, czekaj, czekaj, to ja zrobię...
Nie no, odwaliłeś.
Yy, za kropami się schowam.
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, no.
O, tutaj będzie dobra kryjówka, za bykiem.
Dobra, Janina. Dobra, Janina, Janina, obrałaś benzynę tu oborę?
Tak, tak, zaraz odpalam.
Podpalaj, podpalaj.
Dobra.
Tak by prawie zadział.
Taki był plan, podpalaj. Szybko podpalaj. Podpalaj! Podpalaj, podpalaj, podpalaj! <laughs> Żartuję, widzowie, no niestety, no. Eee, taki żart, taki żarcik. Eee... Gdzie jest Jackson?
On już spierdzielił drugą stroną.
Josiu! Dobra, Janina, na sam start odcinka do ciebie mam kilka pytań.
<laughs>
Do mnie? Dobra, quiz, lubię to za pieniądze.
Eee, o sto złotych, o sto złotych dla ciebie kilka.
Dobra.
No to ja też chcę, to ja też chcę, ja też chcę, mogę?
Idź.
Nie, nie, to jest tylko dla Janiny.
A, myślałem, że też stówę będę
Sprawdzian wiedzy.
E, dobra, pierwsze, pierwsze, do, pierwsze.
mógł zarobić, ale widzę, że nie bardzo.
Ja ze sprawdzianów, dobra, byłem w szkole zawsze same szóstki.
Mm, tylko musisz od, odpowiadać zgodnie z prawdą, dobrze?
No.
Na, na zadane y, pytania. E, czy twój syn ma nowego kawalera?
Dobra, w dupie z takimi pytaniami.
No ale nie, no miałeś odpowiadać, no.
Ej, ale stówa była do wygrania, ej no.
Widzowie, widzowie są ciekawi, zadaję ci pytania takie, które widzowie są ciekawi, no.
No nie wiem, no, no ma.
Ma, <laughs> ja pierdzielę. Kolejne pytanie, czy tym nowym kawalerem jest Michał?
Super. Kolejne wesele nam się szykuje.
Tak.
Co? O ja... Nie.
Ej, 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 no. Powoli, powoli, nie rozkręcajmy się, czego w coś mnie mieszacie?
Ej. Halo, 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 halo. Czy to prawda jest?
Nie.
Jak to nie?
Co?
Ej, w ogóle ja to bym podjechał, scholował tego Janiny Poloneza, żeby ona sobie mogła majstrować na gospie.
Zmiana tematu.
Ej, <laughs> nie, nie.
Dobra, to podjedźmy.
Znaczy, czekaj, znaczy nie zmiana temat.
No dobra, dobra.
<laughs>
Eee,
<laughs> Chodź
Szybka,
to nie miało...
co.
kurde, tego.
Eee,
Widzowie, chodź, zobaczcie, jaki garb się tu nam zrobił. Widzicie?
znaczy, to nie miało tak zabrzmieć.
Widzicie, jaki garb się zrobił? No,
Gdzie?
No tutaj
jak tu będziemy kosić bi... Dobra, yy, pani Nino, mam do ciebie...
Ale gdzie?
teren wyniosło.
Nie, nie, ty tego nie, i tak nie widzisz. Yy, Janina, mam do ciebie jeszcze kolejne pytanie.
Co?
Wy tam jesteście.
Ale już nie takie głupie.
No dobra, trochę inne. Yy, kiedy będziemy grali w Fasmofobię?
Dzisiaj.
Dobra, można w sumie...
Ja wczoraj miałam chęć, kurde, co oglądałam na YouTubie.
Zobaczymy, dobra, można, można dziś. Ty, to można dzisiaj...
Ale na odcinek czy bez?
Na odcinek, to można będzie przygarnąć jeszcze tego.
Me, e, tego.
D. Pepe pana D.
Dekla?
<laughs> Pepe pana Dekla, no można będzie nagrać, bo...
Dobra.
O, cześć Michał, skąd się tu wziąłeś?
Eee, pierdzielony.
Stoję i słucham waszych rozmów.
Ty znasz taką grę jak Phasmophobia?
Yy, znam, bo dzisiaj widziałem y, urywek.
No, no, to, to powiem ci fajna gierka.
Przedpremierowy, tak? Czy to jest już na kanale?
To jest fajna gierka.
E, to już nie, to już teraz widzowie oglądają, bo czy...
To jeszcze nie ma.
A nie, poczekaj,
Znaczy nie, no teraz to już na pewno, teraz to już na
Znaczy,
jest, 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 bo
pewno.
ja to w piątek.
widzowie to o mnie... A, bo my dzisiaj, bo widzowie, w ogóle my dzisiaj nagrywamy środę, a wy tu już...
A czekaj, my na ten tydzień nagrywamy.
Ja to w piątek
Tak, a wy już to
Właśnie.
puszczam, a ty?
oglądacie jutro, w czwartek, czyli na świeżo. trzeciego kwietnia to oglądacie, no.
A ty kiedy puszczasz to pan ma powie?
Ja? W piątek.
To ja też, a ty na którą?
W piątek na piętnastą.
A na piętnastą.
Albo piętnastą trzydzieści, <laughs> mogę. Zobaczymy.
Na piętnastą puść.
Dobra, może być na piętnastą, to ty puścisz wtedy na piętnastą trzydzieści, no.
Nie skacz, nie, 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 ja na
<laughs>
Dobra, e, robimy te no porządki, robimy.
szesnastą zawsze.
Znaczy trzeba tu, widzowie...
Ale co, będziemy jechać najpierw z obrządkami, czy najpierw z holowaniem tego Poloneza, bo...
Ty, to lepiej skolować najpierw będzie. Dobra, to siadajcie.
No.
No to jak, jak chcesz właśnie.
Ursus w poprzednim odcinku się rozkraczył, mechanik przyjechał, naprawił tam wężyk, pęki. Tak, też leciał.
No tak się dzieje czasami, no co można powiedzieć.
Mamy linę?
No.
No gdzieś pewnie za
Ja to bym Michała za...
Mamy i.
stodoło.
Ja to bym Michała za jedną nogę podpięła, do Poloneza za ucho i by szło.
Tam Karol, w prawite.
No ja właśnie wiem, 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 jadę tam. Yy, no, także taka situation, taka situation, taki jojca, jak to mówią.
O i...
Co w ogóle widzowie myślicie, żebyśmy na tej serii zaczęli hodować świnie?
Króliki, ja bym chciała króliki hodować na tej serii.
Ja bym chciał bażanty.
A to jak, jak pani chce oczywiście. A dużo ludzi pisało w komentarzach, pani ostatnio z nami nie było, nie wiem gdzie pani była, e, że pani ogólnie zaczęła gospodarzyć u siebie na gospie.
Ja bym chciał bażanty.
Ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Janina, gdzieś ty byla, czemuś mnie skrzywdzila.
Ale przewiew, fryzurka się przewieje, jak się na dachu jedzie, kur.
Żeby Janina u siebie gospodarzyła?
No. Hmm.
Lepiej nie.
A wiecie panowie i panie, ostatnio co mi przyszło?
Co?
Co?
Karta pięćdziesiąt siedemdziesiąt od M S I i wiecie jak ona pięknie wygląda?
Uuu. Kupiłeś?
Co ty gadasz?
No dla, dla, dla młodego.
A ile ona kosztuje? A ile kosztuje?
Trzy i pół koła tylko.
Serio?
pięćdziesiąt siedemdziesiąt? A czekaj, a ty u siebie jaką masz teraz rzucono?
czterdzieści osiemdziesiąt tą mocniejszą wersję.
A, bo pięćdziesiąt siedemdziesiąt jest troszkę słabsza od tej czterdzieści osiemdziesiąt.
Chociaż wiesz, ona jest nowsza, to może i to się jakoś równa, nie mam pojęcia. Nie ma nic w ogóle karty do kupienia z tych starszych generacji i musiałem kupić tą nowszą.
Kurde, to trzeba... Ja patrzę, że młody ma z tobą dobrze, kurde. Takie drogie karty?
No, cały komputer będzie miał teraz nowy.
No to elegancko.
Ale ty wiesz, że on musiał podpisać umowę na nagrywanie na trzy lata najbliższe za to?
<laughs> Tak, tak.
Ty, a po co my linę braliśmy, jak tu z tyłu lina jest? Podpięta do Poloneza.
A.
Ale czekaj, może a z przodu da radę to podpiąć, czy ciekawe?
To, czyli... A nie wiem. Czyli pani Janina już coś próbowała tutaj holować, że tak powiem.
No coś próbowałam, ale skut...
Ty, z przodu tego nie podepnie. A da się ten hak zamontować? Kiedyś się dał taki hak
No właśnie nie
Jest,
O!
mogę.
uważaj, jest zamontowany. Czekaj.
Nie, da rady.
Jak nie?
Myślę.
Stój. Tylko on jest za wysoko.
O, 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 czekaj.
Stój, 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 stój.
No, wyreguluj ten hak, weź go w, w rączki.
Mm, właśnie. Daję go w dół.
W rąsie weź. O, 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 jeszcze troszkę tego.
Yy, w...
Byś tam przymocował.
do tyłu. O, już, już, już go mocuję, mocuję, mocuję.
Prawite o, no.
O, o, o,
Aś!
O, dobra, dobra, do, dobra, będzie dobrze,
dobra. O, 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 o,
Baśka!
jest dobrze.
o, o. Dawaj Łukasz, no, dawaj Łukasz.
Dobra. Czekaj, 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 podaję do tyłu.
No, dawaj Łuki.
I poszli konie po betonie.
No, super, super łuki.
Dobra, siadajcie.
Kurde, bezproblemowo, ja teraz Janino się przejadę.
Przejdzie, tylko uważaj.
Podrywasz mnie?
Widzowie, zobaczcie.
E, pani, pani zabierze to, pani zabierze rękę, zabierze pani rękę.
Będę testował. Moller Misi Limited y, Choco y, Peanut Caramel. Yy, więc będę testował. Od... Zapach?
No odpal to, Janina, odpal to.
Taki baton. Zapach batona. Zaraz wam powiem, czy dobrze smakuje.
Odpal to.
Ta, no jak ci odpalę?
No próbuj.
Zajebiste, no. Bardzo dobre. Więc jeżeli będziecie widzieli gdzieś w sklepie, to dobre.
A co to, co to próbowałaś?
Muller Misia, wiesz? Człowiek głodny, widzowie się...
A kiedyś piłem, Wik- Wiktoria to strasznie lubi, wiesz? To też już dawno tego nie kupowaliśmy.
Późno nagrywamy, bo Skodę sprzedałem, widzowie. Skodę sprzedałem moją, tą Oktawię jedynkę, co miałem, tą taką siwą sprzedałem dzisiaj, dlatego późno nagrywamy. Ja lubię Miller Misie, są dobre.
A ja zacząłem pić teraz codziennie po jednym kefirze.
Zaraz będzie po rozrzutniku. A czy rozrzutniku, przepraszam, rozrusz, rozruszniku, <laughs> rozrzutniku.
O, ładnie zajechałeś. Ale to w sumie taki rozrzutnik, bo to też do gnoju służy, tylko wożenia.
Ale, a co, co, zacząłeś pić kefiry?
Kefiry.
A kefir to nie jest taki kwaśny?
Ale on ma taki fajny posmak, bo jak jest ciepło na dworze, to wiesz, że dobrze taki kefirek smakuje?
Ale to nie, on, on jest kwaśny kefir, nie?
I, ale zdrowy strasznie, bo on ma tą florę coś tam bakteryjną.
Kurde, ja, ja nie wiem, czy mi kefiry smakują, chyba nie bardzo.
A ja wiecie, co kupiłam ostatnio? Dwie śmietany trzydzieści szóstki za cztery złote i będę robiła masło, tylko jeszcze nie wiem kiedy.
I zrobiłaś masło. W słoiczku?
Boże, ale gruzy.
No właśnie, tylko słoika nie mam właśnie, nie? Będę musiała ogórki zjeść.
A nie możesz kupić?
To będę słoik specjalnie
Ale gruzy.
Kup.
kupowała?
Kup słoiczek. W słoiczku, ty.
Pani Ino, kiedy pani te gruzy powywala z tego gospodarstwa?
Ty, gruzy?
Gruz numer
Prostaką?
Dobra, ja będę robił porządek, bo ja niedługo jadę biznes robić do gościa.
jeden malu, gruz numer dwa ten. I doszedł teraz pio- piąty gruz doszedł jeszcze. Jaki biznes?
Michał, to prywatnie powiem. Prywatnie.
Dobra.
Yy, bo patrzę, że ktoś z tobą idzie, to prywatnie coś.
Aha. <laughs> Dobra, na razie nie mów lepiej.
Czekaj, tu kiszonkę trzeba tylko wrzucić, nie?
Jaki biznes?
Teraz.
Yy, tak, no i jedną belkę słomy byśmy im dali do pościelenia.
No to belkę słomy to trzeba wrzucić yy, tak.
Ej, weź tam, weź tam.
Jaki biznes planujesz?
Ej, Karol, wywal to, co jest tam o w środku do końca.
Wywalę im, poczęstuję ich, niech się nakarmią.
No.
Yy, biznes fajny.
Tak, niech mają grubasy.
Mam nadzieję, że na nim się zarobi dziś.
Yy, aha, czyli to nie jest taki pewniak totalny, że sto procent zarobku, tylko to jest taki pewniaczek, taki, że albo się uda, albo się nie uda.
Znaczy... Przyjdziesz do ciągnika, to ci powiem zaraz.
Dobra, dobra, na razie nie mów.
Ale to są jakieś tajemnice przede mną, no powiedzcie mi.
Znaczy, bo mamy, kurde, intruza tutaj, więc...
Gotowe. <laughs> A, tego
Nie...
Dobra, widzowie, leci.
rapera, ty, to mogę zdjęcie?
Kogo?
To ty nie znasz tego rapera, Intruz?
A, raper! No jak nie znam, oczywiście, że znam.
<laughs>
Słuchałem nieraz.
Macie tajemnicę przede mną?
Kurde, ja nigdy nie byłem na jego koncercie, gdzieś niedaleko był chyba kiedyś, wiesz?
Koncert?
Mm. No.
Tajemnice? Nie mamy żadnych.
A zaśpiewa pani, zaśpiewa pani coś jak Kizo.
To coś jest... Jak Kizo, dobra, a powiedz mi jaką piosenkę.
Albo lepiej, jak Bledka, jak Bledka, bo pani ma głos takiej
Nie, jak Kizo.
Dobra,
kobiety.
Ki bo Kizo śpiewa taką piosenkę.
jak Kizo.
Za każdą chwilę z tobą
Dobra, to czekaj,
<laughs>
oddałbym.
uwaga.
Czekaj, czekaj.
No.
Każda chwilę z tobą dałbym to co najlepsze ręka.
Uuu. O kur... <laughs> jak oryginał, pani
Jak?
Zawsze
Gosiu.
Kurde.
jesteś pragnieniem mym.
Pani Małgorzato, jak oryginał.
Normalnie kizownik.
Będę cię nosił na rękach. I co?
Nie no, Janina, Janina, co ty na to, żebyś przyszła kiedyś do mojego studia i żebym nagrał ci jakąś piosenkę? Byłabyś na to chętna?
Ale jak Kizo.
No możesz zrobić cover za każdą chwilę z tobą, nie widzę problemu.
<laughs>
Ale mógłbym, może, no dobra, zrobię tak, będę twoim producentem, ja ci napiszę piosenkę, wszystko ci przygotuję i przyjdziesz, tylko zaśpiewasz, dobra?
No,
Karol, możesz już kiszoneczkę nabijać.
Eee, za każdą chwilę z tobą. O Janinko, o Janinko, ty naj, największa we wsi bździnko.
to zobaczymy. Może, może kiedyś coś, ale ja nie wiem, czy polska scena jest gotowa na mój śpiew.
No, no właśnie, polska scena chyba nie jest jeszcze gotowa.
Ja myślę, że, że nie jestem gotowy.
No.
Nie wiem, czy raperzy by ci nie zgnębili za to, bo byś zabrała im, mów ile.
Yy, wal. Jeszcze drugi.
Dobra, i tak całość <laughs> poszła.
To co, jeszcze mam coś zaśpiewać?
<laughs> Dobra, na spokojnie możesz dobijać.
Powiedzcie mi.
Poprosiłbym taką piosenkę wykonawcy z Kolima, Bebesita.
Ej, jaki jest tekst?
Hej, baby, ta.
<laughs> Tak jest tak. Hej Bebesita, jak ty to robisz, nie mam pytań. A, kradniesz uczucia, potem znikasz.
O, no to patrz.
Strzelasz mi serce jak bandyta.
Do końca.
Już? A czego ja się pytam, jak ty, jak ja mam tutaj podgląd na to?
Do końca wal go. No i ja bym jeszcze... Daj te
Universita.
Ja bym jeszcze tu.
kiszonki.
O, Lina śpiewa.
Jak ty to robisz, nie pytaj.
Oho, oho.
Krajesz uczucia, potem
Kra...
Ten znika.
znikasz.
Wow.
Kradniesz mi serce, jak, strzelasz mi w serce jak bandyta.
Trzy.
Dobrze, pójdźmy teraz w co innego. Teraz, e, teraz poprosimy bonus B, B G C albo R P K.
Wow! Może jakiś, może jakiś rap? Może tego rapu byś zaśpiewała nam. Coś z tego rapu.
A ja nie wiem, czy umiem tego rapu, wiesz?
Rap? Rap? Czy jakoś tak to się gada? Jak to się kurde gadało? Rap.
Rap chyba.
No.
Czy ten trap, nie wiem.
Rap czy trap?
E, Pani Nino, e, pani zaśpiewa bonus R P K Fałszywi Koledzy.
A
<laughs>
Albo Chorągiewa.
jaki jest tekst?
O ja pierdzielę.
<laughs> Chciałbyś wszędzie mieć dobrze.
Albo, albo sześćdziesiątka.
Albo to, albo to.
Kapuś, kapuś i nasza sześćdziesiątka bez skrupułów sprzeda najlepszego ziomka. Kapuś, kapuś, a napiera, gałka gsera.
<laughs> Dobra, starczy, starczy, starczy. Koniec, koniec, koniec. Dobra, słuchajcie, bo ja muszę iść bi, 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 biznes robić.
Kurde, wszystko poszło jeszcze.
Dobra, to trzymaj się.
Jeszcze się nie nażarły? Ej, Karol, a, a właśnie, bo ja nic nie słyszałem o tym biznesie.
Dobra, Michał. Ty tu chodź.
Dobra.
Toż gadałem z tym gościem, co od niego kombajn tego fachra, to sześćdziesiątkę bym od niego odkupił i jakby się udało, to by się ją sprzedało ją drożej. Przecież ona jest dużo warta.
No z siedemdziesiąt można ją wystawić, to spokojnie.
Więc chyba pójdę do niego, za ile ją kupić, bo on tam, ile mu
Ja tu będę pracowała na gospie u was.
Dobra, to... to, to idę, bo...
zaproponować, bo ja go, powiedzmy... Idzie ze mną? To dawaj, to z nim ponegocjujemy, dobra. Dobra, Janina, my idziemy, bo musimy do sklepu iść.
Yy, do widzenia, pani Janino.
No trzymaj ta się.
Do widzenia. Do widzenia, reperko.
Kapuśki.
Za darmo weźmiemy, odjedziemy tam, kurde, to, to, to.
To jest nasza... Nie! Nie, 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 zostaw, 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 bo to wiesz.
Słuchajcie, powiedzcie mi.
Papier... O, jest!
Nie, nie podchodź, nie podchodź.
Siema. Co?
Znowu nie, nie wystawiałem na waszej łące, no.
Eee, Ursusa sześćdziesiąt chcemy kupić.
Ale nie wystawiałem już maszyn na waszej łące, no.
Dobra, chodź, pogadamy normalnie.
Ale sześćdziesiątkę chcemy kupić.
Chodź, pogadamy normalnie.
Tylko przyszłeś tam nie lać. Powiedz.
Czy, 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 czy mam inaczej, inaczej pogadać na temat sześćdziesiątki?
No nie, no, obiecuję, to ci nie wystawiałem na łące.
Dobra, to już. Idź po sześćdziesiątkę, będziemy gadać, yy, bo my chcemy ją kupić.
Cholera, kurde, no. Ja specjalnie nawet naprawdę...
Mówiłeś, że kupiłeś ją za trzydzieści tysięcy.
Ja tu na zaciszu takim mieszkam
Tak.
Dobra.
specjalnie, bo ja tam na tej łące ja się usprawiedliwiłem, ja tam wystawiałem, bo tam jest droga główna, tam ludzie jeżdżą i żeby
Mówiłeś, że kup... Dobra.
Wiadomo, o co chodzi, nie mamy, nie my jesteśmy źli na ciebie.
nie wystawiać na internecie i tak dalej. Ale od tamtej pory, jak mnie normalnie żelałeś, to już tego nie wystawiałem, także ja nie widzę konfliktu, naprawdę się rozejdźmy i mnie nie strasznie.
Dobra, zostawmy to w tyle. Jeżeli... Dobrze. Dobra, jeżeli się... Dobra. Zostawmy to, że cię zlałem w tyle. Nie, to nie o to chodzi. My przyszliśmy z tobą pogadać na temat sześćdziesiątki i jest na sprzedaż. Yy, kupiłeś ją za trzydzieści tysięcy z tego, co mi się kojarzy.
Za trzydzieści dwa. Wypraszam sobie.
Za trzydzieści.
Nie, za trzydzieści dwa kupiłem.
<laughs> Dobra. Ile za nią chcesz?
Dobrze, bez różnicy.
I ja zrobiłem mniej jeszcze wspomaganie kierownicy.
Nic tu nie robiłeś, nie kłam, że tu coś robiłeś.
Dobrze.
Ile za nią chcesz?
Dobra, Karol, już niech będzie, że robił, już nie.
Zrobiłem, zrobiłem, stąd zobacz.
No dobra, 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 zrobiłeś.
E, zapraszam, zapraszam, zobacz sobie tą butelkę.
Ile za nią chcesz?
To jest zbiornik, tu są węże poprowadzone. I stąd zobacz, jak kierownica lekko chodzi, odpal. E, bez siły, jednym palcem.
No faktycznie, no zrobiłeś, no. Dobra. Ile za nią chcesz?
A ile mnie dasz?
trzydzieści pięć.
No weź to znowu chcesz, żebym zarobił.
<laughs> trzydzieści pięć myślę, że będzie dobra cena, taka uczciwa, gdzie wiesz,
<clears throat>
A jakbyś...
ja będę zadowolony.
Ja myślę, że trochę za dużo, ale niech będzie, już też się zgadzam.
A jakbyś mnie coś założył? Bo ja cały dzień przy niej robiłem.
Ile?
I
To ile ci
O!
części miałem swoje.
dołożyć? Ile ci dołożyć?
A ile byś mi proponował? Bo takiej w okolicy nie znajdziesz, co masz wspomaganie.
No poczekaj, no pomyślę, no pro, proponuję ci trzydzieści pięć.
Zobacz! Zobacz, jakiego tula dorobiłem jeszcze.
Dobra.
Na, na hydraulice.
O ty żeż, ty chamie, ty. Ty dura <laughs> dokładałeś? Jak ten tor
Do...
Jak przecież tur był oryginalnie.
to był? Ty chcesz mnie oszukiwać?
Dokładałem normalnie, mówię ci, wczoraj.
Dobra.
Czekaj, bo mnie tu ręce zaczynają coś swędzić, kurde.
Dobra, dobra, chuj, już
<laughs>
Coś mnie...
było z tym tulem.
No, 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 to coś te łapy mnie zaczynają swędzić, kurde.
Nie, już było z tym tulem, dobra, tak kupiłem.
Dobra. trzydzieści pięć będzie w porządku?
Ale zobacz, kabinę naglaka dodałem tu, bo tu była ta,
Myśmy umówki spisali?
Ja pierdzielę, ale chłop,
koja.
Yep.
ale chłop oszukuje, no po prostu.
Oś! Dobra, nic nie dokładałem.
Aż mnie ręka zapiekła.
Taki oszu-, taki oszusty.
Tylko te wspomaganie zrobiłem.
O! Wspomagania też nie robiłeś, bo było. Co ty myślisz, że mnie oszukasz?
Przecież to jest nasz ciągnik. On jest taki naprawdę tępy, czy...
Człowieku, to jest nasz ciągnik.
Ja nie ukradłem, ja uczciwie kupiłem.
Ja wiem, ale my go sprzed...
No tak.
dla gościa, powiedzmy, sprzedaliśmy w cudzysłowie i kupiłeś od niego, dobra. Gościu, trzydzieści pięć tysięcy pasuje?
Dobra, no tam. Pasuje.
Umówkę, idź po umówkę i przychodź tutaj z papierami.
No ja nie mam umówki, bo mi wszystkie
Ale raz, dwa, na jednej nodze.
Umówkę i kopa!
poszły.
I kopa!
Dobra, mam, dobra, mam, wydrukuję.
I kopa! No i... I kopa! No, już po umowę.
Leć.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę. Ty, trzydzieści pięć koła to będzie dobra cena, Michał, ty.
No to dobra, wystawimy za siedemdziesiąt i... Luksus. Możemy nawet troszeczkę zejść z ceny tych siedemdziesięciu
Tak, za siedemdziesiąt, dobra, stój.
I mam
yy, i wiesz...
E, no.
umówkę.
A, już przyszedł.
Dobra, umowa. Ja podpisuję. Czekaj, y, trzydzieści pięć normalnie wpisuję.
No to wpisz miej, to będę musiał mieć podatku.
Nie, trzydzieści pięć.
Wpisz miej.
Ja wolę tam wpisywać normalną kwotę.
Wpisz miej.
Dobra. Już?
No. To tela kasa. Skurczy synu.
Michał, daj kasę.
Masz? Ale my wyszliśmy z chałupy i nie wzię...
Przecież żartuję wam.
A, wziąłem.
Skurczy synu bandyto.
Masz. Co? Eee!
Nie!
Eee!
Proszę, już nie. Już.
Przelicz kasę. <laughs> Wszystko jest w porządku.
Poczekaj, bo jednym okiem teraz tylko mogę patrzeć.
No tam se kucnij.
I po główce poskaczemy. Pach!
Nie, dobra.
Pach!
Dobra, zgadza się, ja wierzę, że nie kłamał.
Pach!
Zgadzasz się.
Dobra, bierzemy ciągnik, umowa spisana, to najważniejsze.
Dobra, do widzenia. Michał, dawaj na dach i jedziemy.
Skurczy synu bandyto.
Może, może się będziemy jeszcze dogadywać w sprawie kombajnów.
Ja pierdzielę, Karol, żeś zawalił.
<laughs> Dobra, toż to jest gospy ko...
Ale złote, złote interesy z panem się robi. Kiedyś jeszcze wpadniemy po coś.
Już wy nie wpadajcie, bandyci.
Poczekaj.
<laughs>
Dobra, dobra, chcecie to przyje...
Eee.
Chcecie to przyjeżdżajcie, serio. Chcesz kiedy chcesz przyjeżdżać, kiedy chcesz przyjeżdżać normalnie.
Eee. My na jednej wiosce mieszkamy.
Kiedy chcesz przyjeżdżać normalnie licytujesz, nic nie trzeba więcej.
Albo my... Dobra. Dobra, do widzenia.
Skurczy synu bandyto.
Jak pan piątkę, pan jest do przodu, na szybko.
Dobra, <laughs> dobra, przepraszam, przepraszam, naprawdę.
Eee. Eee. Dobra. Żebym ja nie słyszał nic więcej.
Skurczy synu.
No i patrz, Karol, chłop zadowolony pięć tysięcy.
Dobra, przepraszam.
To nie, to mu zanim powie.
Przepraszam, dobra.
Eee.
Przepraszam, naprawdę, przepraszam, już nie powiem tego więcej. Już tego...
Ej, panie, zatrzymaj się pan, widzisz tego bandzika tam?
Gdzie? Chodź!
Ja pierdzielę, dał się zrobić jak...
O kurde. Michał.
To.
Ej, halo. Ej, gościu. Ej! Halo! O ku... Ej!
Co kurde, to jest?
Ej, no, nie. O kurde. Dobra, spierdzielaj, gościu.
Panie, dzik mnie zaatakował.
Myślałem, że go widzowie. Ja pierdzielę, myślałem, że go...
Uciekaj pan! A co wy moją sześćdziesiątkę ściągniecie? Bandyci!
Dobra, jedziemy, Michał. Ale mnie ham...
Oddaj to sześćdziesiątkę!
Ale mnie ham przestraszył, ty.
Biegnie za nami.
A nie biegnie.
Leć.
Ja go już drugi raz nie, nie uderzę, bo tym razem to nie będzie trzeba poprawiać, myślę.
Bandyci!
Michał, on się przed chwilą...
Dobra, stanął, już więcej osób zobaczył, to zajechałeś za ten
Ktoś jaja zadzwonił, zobaczył, że wiesz. I dzwoni, jaja robi, że kurde...
dwieście trzynaście sekund i ogłoszenie już by ktoś widział.
<clears throat> Będzie.
E, dzień dobry, to tutaj?
Nie no. Karol, yy...
<laughs> O, skurwesyn, to jednak nie jaja.
<laughs> Dzień dobry.
E, ja w sprawie tego ogłoszenia, proszę pana.
Yy...
Coś pan gada, to, to, rzeczy, to rzeczy niemożliwe.
Yy, tak. Jakim cudem?
Ale co?
Znaczy nie.
To pan tak szybko tu się zjawił.
Pan tu z wioski, czy co?
Przecież trzy wioski obok pan miał być.
No, trzy wioski obok mieszkam.
<laughs> No to jak pan...
Czym pan przyjechałeś?
Proszę pana, no długa historia, ale ja ogólnie tydzień temu zdałem już kurs na motolotnię, kupiłem sobie ostatnio, no i pierwsze miałem lądowanie, nie?
O kurde.
Ale to w sumie dobrze się składa, to od razu bym wrócił tym Ursusem.
Dobra, proszę oglądać w takim razie. No cóż, no tak jak na zdjęciach widać, wszystko ideolo.
A tą, tą motolotnię najwyżej mi pomożecie później jakoś ten zebrać?
Tak, nie będzie problemu z tym, to to ogarniemy, także spokojnie.
Jasne, jasne.
Ogląda pan, no widać, wszystko jest elegancko, tak jak mówię.
Ech, no kurde, no powiem panu. Proszę pana, ile lat gospodarze, no zresztą widzicie, no ubrałem się do tego niebagatelnie, przygotowałem się, bo powiem wam, zobaczyć, proszę pana, takiego Ursusa sześćdziesiątkę w tym stanie, jak ja zobaczyłem opis, jak spojrzałem tylko na ten tur, kurde, na siłownikach, proszę pana, a nie z tym opadającym, opadającym, wiecie, turem, tak?
No kolorystycznie idealnie, proszę pana, bo to powiem... Panie blondynie, no tak, no.
Eee, proszę pana, no, pan mi nie gada, tu jest wspomaganie kierownicy?
A pan bardziej blondyn czy rudy? Jest.
No a jak?
No proszę pana, tak jak w opisie napisałem, no wszystko jest tak, jak być powinno, no.
No skurde. Proszę pana, widać,
Klima nawet jest.
Jest, jest ciągnik zadbany, było dbane, było wszystko...
migacze są oporowe, oponki prawie że patrzę nowe, tu obciążniki, obciążniki
Nówki, to co nówki?
siedemdziesiąt dwa konie
eleganckie.
Panie, ale panie, te, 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 te ogólnie koła to nie widziały tego pola jeszcze normalnie, one w polu
mechaniczne.
No ja widzę, no ja widzę, no to, to, to kurde, to tylko człowiek spojrzy i to, to wszystko widzi.
jeszcze nie robiły. Nie robili, panie! To, to trzeba klopować, zobacz, panie kisanie tu je.
Proszę pana, ale widzę, tu i silnik na pewno oporowo działa i w ogóle, bo ja patrzę,
No.
Tak, i siedemdziesiąt dwa
że tu rura, proszę
Tu się nie
konie, proszę
pana,
ma nad czym
pana.
rura wydechowa to aż się prostuje, proszę pana, w
zastanawiać, tu trzeba kupować.
Rura na przelocie, dlatego.
tym. Rura wydechowa od roboty to aż się prostuje.
Panie, jak pan garcu dodasz, to normalnie ładnie idzie zrobi.
Szperacze, patrzę, dodane, normalnie na polu, to można o trzeciej w nocy jechać, proszę pana, robić i ten ciągnik się roboty nie boi nocnej nawet.
Można. Zobacz pan, zobacz pan tylko.
Dwa koguty.
No skur... Panie, ja...
Dwa koguty to jest tak, też tak niespotykane, powiem panu.
Przecież, panie, ja będę mógł jechać w nocy na lotnisko, pas startowy rozświetlać dla samolotu.
Ja panu powiem tak.
Haha, no tak.
Ja powiem, powiem panu tak, to było moje oczko w głowie na tyle, panie, że jak ja na wakacje gdzieś wylatywałem, to on leciał razem ze mną.
No ja się nie dziwię, ja też będę go zabierał.
Ja nie wynajmowałem nic, proszę pana, żadnych samochodów na wakacjach, tylko Ursusem jeździłem.
Panowie. Panowie, ja zapytam tak. Czy cena w ogłoszeniu jest sztywna?
Jest sztywna.
No sześćdziesiąt pięć tysięcy, no sztywniutko, no wie pan.
Jak największe gity w okolicy.
Powiem panu tak, żebyś pan miał sam włożyć to, co my włożyliśmy w tego Ursusa, to powiem panu, ach.
Jeszcze ile roboty, Karol, ile stówek tam wyszło.
Ale pan <laughs> zawarczał pięknie. Ej, ładnie pan zawarczał.
Dobra, panie, rób pan przelew i zabieraj pan to, bo to
Dobra, panowie.
Trzyma pan kaskę, gotówkę?
Mam gotóweczkę, no tylko...
Bo to, <laughs> wie pan, nie ma co nawet go odpalać się, pan nie musisz przejeżdżać, bo widać co to jest.
Proszę pana, powiem pan tak. Czy kwota jest sztywna?
jest sztywno.
Sztywna, no nie, tutaj, no nic tam, no widzę, że pan konkretny gościu, no te, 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 te stówę mogę na paliwo zejść, no tam powiedzmy, no.
Wie pan co? Nie. To ja panu dołożę stówę. Proszę bardzo.
<laughs>
O skurwesyn, z takim czymś się jeszcze nie spotkałem. Cóż, cóż za elegancja, dziękuję.
A dołóż, dołóż pan tysiaka.
Ja proszę, ja proszę pana tego Ursusa, to jestem...
Proszę pana, to pan już mi dał tu sześćdziesiąt pięć tysięcy sto?
Tak.
Poczekaj pan, ja pójdę przeliczę. Michał, albo idź przelicz, idź włócz liczarkę, tu goście pieniądze.
Dobra.
Pana, przynieś umowę, przynieś umowę, <laughs> Michał.
Ja z sejfu to proszę pana wyjąłem.
Panie, powiem panu tak, no nawet pan nie chcesz odpalić, zobacz pan, posłuchaj. Ale nie, nie pan nie warczył, <laughs> zaczynam się obawiać.
Mm. Proszę pana. Rura się prostuje w nim.
Proszę pana, nawet panu mogę zdradzić taki sekret, że tancerki tańczyły na tej rurze tutaj
Proszę, zgadza się, sześćdziesiąt pięć sto, umowa podpisana.
Panowie, stańcie
nawet.
Proszę, tu jest umowa do podpisania.
tutaj obok. Dziękuję bardzo. Stańcie obok niego, ja sobie zrobię z wami zdjęcie, panowie.
Kiedyś, proszę pana, imprezę robiliśmy, to tancerki tańczyły na tej rurze.
Yy, panie Łysy, tam yy, obok tego szarego.
W Ursusie.
Obok tego szarego pan stanie.
A, o tutaj?
Tak, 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 tak. tak. Jeszcze, jeszcze troszkę, do, do kółek, do kółek.
Na pamiątkę chce pan mieć?
Yy, bardziej, bardziej, bo... Za...
Rób pan tę fotę.
Ursusa mi zasłaniajcie.
O tak?
<laughs> Jak my mamy stanąć na tle Ursusa i Ursusa nie
W drugą stronę, po drugiej stronie.
O tu?
Nie po tej.
A tutaj, tak?
<laughs>
Tak, tak.
O tu, o tu, o tu tak ostanąć? O tak o?
O tak, no, no, no.
Dobra, robi pan zdjęcie sobie na pamiątkę i kasa dana, umowę pod...
Piękny. Naprawdę.
Ej, umowę daj podpisać dla gościa.
No dałem mu do ręki.
A, podpisana?
My już tu mamy już rozpisana.
Tylko podpis tylko brakuje.
Rozpisana.
To proszę.
Proszę.
O, jedno dla pana, jedno dla mnie, no i niech służy.
Dobra, dziękuję panowie bardzo.
Proszę odjeżdżać.
Ja pierdzielę. Szybszego interesu to w życiu, Michał, nigdy nie zrobiliśmy. Jak to możliwe?
Ja pierdzielę.
Jak to możliwe?
trzynaście sekund po wstawieniu ogłoszenia, ale to jest
Jak